Powiedz mi, co się stanie, jeżeli nagle w twoim gniazdku zabraknie prądu? Co? Zastanawiasz się? A jeżeli nagle okaże się, że tego prądu nie będzie na przykład przez tydzień czasu, przestanie działać kanalizacja, ci, co mieszkają na parterze, na pierwszym piętrze, będą mieć przekichane, bo pompy przestaną odprowadzać ścieki. A powiedz mi, zastanawiałeś się, co się stanie, jeżeli twój sklep pod blokiem zostanie zamknięty, a magiczne pudełko w ścianie, które wypłacało pieniądze do dnia dzisiejszego, przestanie działać? Co się stanie? Zastanawiałeś się kiedyś, co się stanie, jeżeli okaże się, że twój telefon nie działa, bo nie ma ani Facebooka, ani Instagrama, ani Snapa, ani Xa. Nie ma nic. Rozładujesz telefon i później go nie naładujesz. Zastanawiałeś się nad tym? Może już pora.